W świecie najnowszych smartfonów jest jeden, który jest mniejszy, szybszy, piękniejszy. Dostępny kolor niebieski, czerwony, zielony, czarny. Czy będzie zwycięzcą? Tego dowiemy się w tym odcinku.
I oto i on, bardzo malutki w porównaniu do Nothing Phone'a. Zobaczcie, jak Nothing Phone jest wielki, ale to jest różnica gigantyczna.
Czytnik linii papilarnych, ale ten odgłos, że ja. Wbudowane stereogłośniki.
Gra przepięknie. Może nie jest to najgłośniejszy smartfon na świecie, ale jakość i możliwość zmiany tonu, barwy, dźwięku. Oczywiście V L T E i Dual Wi-Fi, Wi-Fi calling. Wszystko jest dostępne.
Jak sobie poradzi Snapdragon osiem Gen dwa i najnowsze pamięci w benchmarkach?
I wynik, jaki mamy, to tysiąc dziewięćset dwa na pięć tysięcy trzysta sześćdziesiąt siedem. Jest to wyższy wynik niż w Galaxy S dwadzieścia trzy Ultra. dwa tysiące pięćset osiemdziesiąt dziewięć. Podczas testu Wild Extreme zrobił się troszeczkę ciepły. czterdzieści dwa stopnie, ale nie przegrzał się. Pamięć wewnętrzna, bo to jest również bardzo ważne. I mamy tysiąc siedemset dwanaście odczytu, tysiąc siedemdziesiąt zapisu. Co to oznacza? Oznacza to, że jest to najwyższy wynik w jakimkolwiek smartfonie. Ale taka moc nie ma znaczenia, jeśli nie możemy jej użyć. Gry. Ale tu się gra, proszę Państwa, maksymalne ustawienia. I proszę bardzo. Bach. I już. Kenshi trzydzieści klatek na sekundę. O, małe spadki są. Ustawienie wszystko na maksa. Jest piękna gra, polecam.
Kamera, bo to chyba najważniejsze. Wideo, slow motion, timelapse. Weźmy do wideo, a wideo możemy nagrywać do osiem K dwadzieścia cztery na klatki na sekundę bez H D R-a i z stabilizacją lub bez, w troszeczkę szerszym kącie. Troszkę nam tu robi crop ta stabilizacja.
Mamy opcję cztery K sześćdziesiąt bez H D R ze stabilizacją lub trzydzieści z H D R-em i ze stabilizacją lub Full H D z jeszcze większą stabilizacją lub opcja Pro Video z jeszcze większą stabilizacją, ale Full H D. To już taka H D Hyper Steady można byłoby powiedzieć. Przejdźmy na przednią kamerę. Przednia kamera jedynie Full H D trzydzieści ze stabilizacją lub bez, jak widzimy. Foto. Foto i tutaj mamy H D R, portret. Strzelimy sobie selficzka. Proszę bardzo. Szybko się procesoruje, pięknie wymazało kamerę i całe, ale to zrobiło zdjęcie do selfiaczków. Petarda. Zobaczmy sobie zdjęcia, ale pamiętaj, że w linku w opisie będą zdjęcia bez kompresji, może nawet wideo.
Dzień dobry Państwu, a w dzisiejszym odcinku jesteśmy gdzie? Aqua, samoobsługowa myjnia. A my na tej myjni już rower umyliśmy, zobaczcie, że jest piękny. Zrobimy sobie tak zwaną biesiadę. I proszę bardzo, kiełbasa. Mhm. No. Chuda. Mhm. Oj, brakuje keczupiku. Brakuje.
Zdjęcia panorama. Pięknie wyszła panorama. Proszę bardzo. Landscape'y. H D R foto. Ten pomnik jest bardzo duży. Jestem dość blisko i całego go tutaj objąłem. Mamy H D R pięknie. Zbliżenie, zoom. Nieźle robi zooma. pięćdziesiąt megapikseli z szerokiego kątu i z głównego obiektywu. Zoom, jeszcze raz. No, to jest zoom. Ten zoomy mi się bardzo podobają. Papryka z szerokiego kątu, troszeczkę niedosycona. Z głównego obiektywu troszeczkę przesycona, ale to żaden z... Okej, dwa smartfony, dwa razy droższe, udało się zrobić pozytywne z-, zdjęcie. Większość smartfonów im się tutaj nie udaje, ze względu na światło, jakie tam jest sztuczne w tym sklepie. A to były dwa razy droższe smartfony, także wiesz.
No to i tak wygląda nieźle moim zdaniem. Bardzo, bardzo nieźle pod wieczór. Chmury, samochody, chmury, budynki, piękne wieżowce, najwyższy wieżowiec w Rzeszowie. Ma powstać Zuma, Lidl. I tu już praktycznie jest ciemno, noc. W nocy wychodzą zdjęcia super moim zdaniem. Jest tak zwana petarda. Biedroneczka w nocy też pięknie cię złapie. No i kolorów troszeczkę. Mamy super ostrość. Lidl. Selfiaczki z Beauty Mode. Beauty Mode i Beauty Mode na maksa. Maksymalnie wszystko podkręcone. Oczy wielkie. Bez Beauty Mode. Z Beauty Mode. Bez Beauty Mode i z Beauty Mode. No to ja wolę bez. Nocne zdjęcia z gwiazdami. Pięknie to wyszło. Tunel. Księżyc świeci. No petarda, no ale jak wideo w nocy? Sprawdź.
Noc. A, powiedzmy, że wieczór. Dużo sztucznego światła. Wygląda nieźle. Przednia kamera ma dużo, dużo, dużo ziarna, czyli wysokie I S O. Czy jesteś zadowolony? Jesteś.
Bateria. Ciężko powiedzieć, ile tu u Ciebie wytrzymam, bo ja testuję bardzo intensywnie. Pod koniec testu zostało dwadzieścia procent baterii, gdzie ze smartfonami, które mają pięć tysięcy miliamperogodzin, zostaje tak trzynaście, dziesięć, czasami osiemnaście, zależy jaki smartfon. Ten spisał się bardzo dobrze. Smartfon, który jest mały, a ultramocny. Nie ma zbyt dużo smartfonów, które właśnie mają takie gabaryty, a są tak mocno zaawansowane i taką moc sobą reprezentują. Myślę, że jedynym konkurentem dla tego smartfona jest Galaxy S dwadzieścia trzy, regularna wersja, która ma podobny rozmiar. Który wybrać? Który byś ty wybrał? Napisz w komentarzu. Pozdrawiam i polecam.